Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Krótko i na temat, a dzisiaj omówimy sobie grę Aquatica od Portal Games. W tym filmie znajdziecie odpowiedzi na siedem najważniejszych pytań odnośnie tej gry. Między innymi jaki jest jej cel, jakie mamy tutaj mechaniki, a na koniec ocenię jakość komponentów. Zapraszam jeszcze na grupkę planszowe nawijki, krótkie intro i zaczynamy. Każdy z was będzie grał jako jeden z królów oceanu, próbując znaleźć zasoby dla swojego królestwa. Eksplorujcie, podbijajcie, kupujcie lokacje, werbujcie nowe postacie i wypełniajcie cele. W polskiej wersji językowej wyszedł do tej gry jeszcze jeden dodatek, a mianowicie Mroźne Wody, który dorzuca nam komponenty dla piątego gracza, moduł plemion, więcej mant oraz więcej kart. Mechaniki występujące w tej grze to zarządzanie ręką, budowanie talii oraz wsuwanie kart. Jest to gra od jednego do czterech graczy, od dwunastego roku życia, a rozgrywka trwa od trzydziestu do sześćdziesięciu minut. Waszym celem jest posiadanie największej liczby punktów zwycięstwa na koniec gry. Gracz z ich największą liczbą i najlepiej prosperującym królestwem zostanie ogłoszony najwspanialszym władcą wśród królestw Aquatiki. Gra jest podzielona na tury. Podczas swojej tury musisz zagrać kartę postaci z ręki i rozpatrzyć jej efekt. Musisz rozpatrzyć wszystkie efekty, jeśli jesteś w stanie. Po zagraniu karty postaci połóż ją odkrytą na swoim stosie kart odrzuconych. Dodatkowe akcje, jakie możesz wykonać. Odwrócenie mant. Możesz wykorzystać przygotowaną mantę, aby aktywować znajdujący się na niej efekt. Wykorzystanie głębi lokacji. Każda lokacja ma określoną liczbę głębi, które możesz wykorzystać. W głębiach lokacji oraz na swoich mantach możesz znaleźć zasoby, czyli monety i siłę, które możesz wykorzystać do zwerbowania postaci, podbijania, zakupu nowych lokacji lub do aktywacji niektórych efektów. Znajdziesz również właśnie powyższe efekty. Możesz je aktywować przed i lub po swojej akcji głównej. A są takie efekty jak werbunek, dołączasz napotkane postacie do swojego królestwa, będą ci one służyć pomocą. Zakup lokacji. Możesz zakupić odkrytą lokację od zamieszkającego ją plemienia. Podbijanie lokacji. Wymaga to wydania określonej liczby punktów siły. Podnoszenie lokacji. Kiedy wykorzystasz lokację, podnosisz z niej zasoby do swojego królestwa. Punktowanie. Jeśli posiadasz całkowicie podniesioną lokację, możesz ją zapunktować i zdobyć wskazane na niej punkty zwycięstwa. Kolejny efekt to zwiat. Pozwala na eksplorację oceanu i odkrycie nowych lokacji.
Koniec gry następuje wtedy, kiedy zostanie spełniony jeden z poniższych warunków. Jeden z graczy wypełni wszystkie cztery cele, albo zabrakło kart w talii lokacji, tudzież zabrakło kart w talii postaci oceanu. Przechodzimy do mojego ulubionego punktu, czyli ocena jakości komponentów. Instrukcja w kwadratowym, mniejszym formacie niż wnętrze pudła, wykonana została na kredowym papierze, każdy przykład został zilustrowany, sama instrukcja nie pozostawia żadnych wątpliwości. Schludnie wyglądająca, przejrzysta plansza na średniej grubości kartonie. Grube, klimatyczne planszetki graczy z kieszonką na wsuwanie kart. Świetne figurki mant z porządnego plastiku, chociaż nadruk symboli mógłby być większy oraz bardziej wyraźny. Karty nie są zbyt grube, brak płótnowania, za to mają ładne, wpadające w oko ilustracje. Koszulki na duże karty to sześćdziesiąt trzy i pół na osiemdziesiąt osiem, za to małe są nietypowe. Jeżeli chcemy je wsuwać w planszetkę, to w Polsce raczej są niedostępne, a ich wymiar to pięćdziesiąt jeden na osiemdziesiąt dziewięć. Żetony to gruby, konkretny karton. Z takiego samego zostało wykonane pudło, które długo wytrzyma w dobrym stanie. A ilustracja na wieku jest po prostu mistrzowska. Plastikowy, ładnie wydany insert, jednak standardowo, gdy zakoszulkujemy karty, to raczej się nie przyda. Moja subiektywna ocena jakości komponentów to osiem i pół na dziesięć. I to już wszystko w tym odcinku. Wielkie dzięki za oglądanie. Napiszcie w komentarzach, jak podoba wam się Aquatica, czy już ogrywacie swoje egzemplarze. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.